To teraz Kasia, pokaż zapiekankę. Taka góra normalnie kiełbasy, bo z reguły to są takie cienkie, które zaraz pokażę. Takie jak ma Sebastian. A ta jest grubaśna. Jest 3D. A ta jest normalnie płaska. Z grzybami. Do starych grzybów.
Jest góralski.
Przepraszam bardzo. To jest z oscypkiem. Oscypkiem, kurde, góralska. Wygląda apetycznie. Kasia, dasz gryza? Dostanę. Czekajcie, spróbuję. Troszeczkę jeszcze bardziej. Powiem wam, że wali oscypkiem aż nie zapiekankowo. Nie, mam nadzieję, że reszta jest dobra. Dziękuję, do widzenia.